Najwyższy podium zawodnicz, zawodników Klubu Sportowego Jedynka Ożarów Mazowiecki. Płynąca w składzie Weronika Baranowska, Iga Wrzosek, Adam Waśko, Jakub Smoliński. Czas dwa zero zero dziewięćdziesiąt sześć. Nieoficjalnie jest to w tej chwili drugi, drugi wynik w Polsce. Miejsce drugie. Pierwszy zespół Kuksu Warszawa. Płynący w składzie Rafał Słowik, Aleksandra Rex, Zofia Malczewska i Hania Klima. Czas dokładnie ten sam. To decydowały wskazania sędziego celowniczego. Walka była do ostatnich milimetrów. Miejsce trzecie zespół U K S Bielsko-Bielany, płynący w składzie Jakub Mańka, Maciej Rębacz, Karolina Sadowska, Karol Młynarczyk, czas dwa zero dwa siedemdziesiąt cztery. To są właśnie medaliści. Czwarte miejsce zajął zespół, pierwszy zespół M K S Polonia Warszawa, płynący w składzie Aleksander Bednarczyk, Daniel Bejzenko, Natalia Kaczmar, Kaczmarczyk i Szymon Kotlarczyk. Czas dwa zero dwa osiemdziesiąt siedem. Miejsce piąte M K S Piaseczno Warszawa. M K S Piaseczno. Pierwszy zespół płynący w składzie Paweł Mitrus, Rafał Glazer, Adam Bednarczyk, Marcelina Jaworska. Czas dwa zero trzy czterdzieści osiem. I szóste miejsce pierwszy zespół U K S Żoliborz Warszawa, płynący w składzie Kaczorowski Kacper, Patryk Piłkowski, Jan.